Po latach pracy z niemieckimi firmami widzę ciągle ten sam problem. Wielu Polaków trafia na produkcję, magazyny czy logistykę, bo wydaje się najprościej. Ale nie mówią wam jednej rzeczy. Te prace dają szybki zarobek, ale bardzo szybko robi się sufit. 2400, góra 2600 euro netto jako pomocnik, bez perspektyw na więcej, bez języka czy dodatkowych kwalifikacji. Pracodawcy uwielbiają osoby, które już coś potrafią. Obsługa wózka, podstawy mechaniki, spawanie MIG-MAG, nawet prawo jazdy na ciężarówki to już są zupełnie inne widełki. Zarobki bliżej 3000 euro i stabilność. Tylko pamiętajcie, Niemcy coraz bardziej patrzą na certyfikaty i dokumenty. Nie wystarczy umiesz, to robisz. Problem jest też taki, że mimo braku rąk do pracy, firmy zaczynają wymagać chociaż podstaw niemieckiego, choćby do zrozumienia instrukcji bezpieczeństwa i higieny pracy. Za brak języka coraz częściej dostaje się niższe stawki lub najgorsze zmiany. A wy jak macie na zakładzie? Są szanse na podwyżkę, czy raczej stagnacja? Macie już jakieś kursy za sobą? Dajcie znać w komentarzach, jestem ciekaw waszych doświadczeń i pamiętajcie, na profilu znajdziecie więcej konkretów prosto z rynku.